Prywatnie, zawodowo, utrudniamy sobie nawzajem bardzo często życie i, i później <laughs> musimy zbierać z tego plony. Ku sobie, zadbać o to bezpieczeństwo wewnątrz, puścić. Jak nie, jeżeli nie mamy na coś wpływu, to po prostu puśćmy to i obserwujmy, dokąd nas to zaprowadzi, ale w takiej dbałości o siebie wewnętrznie. Myślę, że tego bardzo, ale to bardzo brakuje bardzo często w świecie biznesu. Jak trybiki działamy, chcemy jak najwięcej dowozić, bo tak zawsze dowoziliśmy. I nie ma w ogóle perspektywy, że no jak, teraz coś innego. No słuchaj, otóż tak, coś innego, ale musisz dać sobie przyzwolenie na to, że nie jesteśmy robotem, ty też nie. I po prostu potrzebujemy chwili zatrzymania, stopu, nabrania energii, zatroszczenia się o siebie i za chwilę będziemy robić znowu to dwieście procent, jak to od nas oczekują. Ale dajmy jeszcze chwilę, bo za moment możemy nie być w stanie dać nawet dwóch procent. Więc ten moment, akceptacja na tą chwilę, że dajemy tyle, ile możemy, że nie czujemy się komfortowo, ale jesteśmy i to jesteśmy na chwilę obecną jest jedynym, co możemy dać. Za kilka dni naprawdę ta energia wróci, bo przyzwolimy sobie na to wszystko, co się w nas dzieje. Przestaniemy temu negować, zagłuszać i dzięki temu przejdziemy przez ten proces zmiany, bo opór, wszelkie emocje takie negatywne, obawy, lęki, to są naturalne etapy, jeżeli chodzi o zmianę. Żeby doszło do akceptacji, żebyśmy przeszli przez całą tą zmianę, potrzeba setki prób. I w chwili obecnej, jak są próby, niektóre udane, niektóre nieudane, no to my jesteśmy też tymi próbami zmęczeni. Więc daj sobie to przyzwolenie. Nie trzymaj się kurczowo tego, że kiedyś było inaczej, bo tak, kiedyś było, ale już nie jest. Co nie oznacza, że tu w tym nie jest, też jest dla ciebie miejsce. Jesteś bogatszy, bogatsza o swoje doświadczenia i teraz możesz budować kolejne kroki do tego, żeby być po tej drugiej stronie tej zmiany, zaznajomiony z nią, zaznajomiona, oswojona i ciesząca się, cieszący, że przeszedłeś przez to, przeszłaś w zgodzie ze sobą, w swoim tempie, przy potrzebie jakiegoś indywidualnego wsparcia, jeżeli tylko tak czujesz, ale wiedząc, nie zagłuszając tego, co się w tobie dzieje. To jest bardzo ważne.